Witam Państwa w kolejnym odcinku Patronów Naszych Ulic. Dzisiaj opowiemy o Berku Joselewiczu. Właściwie jego imię brzmi Dowbear Joselewicz. Joselewicz był pułkownikiem żydowskiego oddziału w Wojsku Polskim, a także oficerem Legionów Polskich we Włoszech. Niesłychanie zasłużonym dla ziemi łukowskiej. Zapraszam. Znajdujemy się właśnie na ulicy Międzyrzeckiej. Ulica ta niegdyś nazywała się imieniem Berka Joselewicza, bohatera naszego dzisiejszego odcinka. Berek Joselewicz przyszedł na świat siedemnastego września tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego roku w Kretyndze na Litwie. Jego imię różnie zapisało się na kartach historii. Właściwie nazywał się Berek, według różnych źródeł Berko czy Berka Józef Joselewicz. I tutaj znowu różnie mamy Josielewicz, Josielowicz czy też Joszelewicz. W, po hebrajsku jego imię brzmiało Berdow, co znaczyło niedźwiedź. Zajmował się kupiectwem. Był faktorem biskupa wieleńskiego księcia Ignacego Massalskiego. W interesach często wyjeżdżał na zachód Europy, dzięki czemu opanował kilka języków obcych. Był także członkiem kilku lóż masońskich, między innymi takich jak Bracia Polscy Zjednoczeni. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku ożenił się z Rywką i osiadł wtedy jeszcze w podwarszawskiej Pradze, gdzie handlował końmi i sprzedawał paszę dla wojska. Już rok później przyszedł na świat jego jedyny syn, Józef Berkowicz. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku Berek podczas pobytu w Paryżu zetknął się z ideami rewolucji francuskiej. Podróż ta przyniosła nie tylko korzyści handlowe, ale także wpłynęła na zbliżenie się Joselewicza do środowiska polskich liberałów, na czele którego stał Tadeusz Kościuszko. Po drugim rozbiorze Polski w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku wybuchła insurekcja kościuszkowska. Obok haseł wolnościowych głosiła także postępowe idee społeczne, między innymi równouprawnienie dla muzułmanów i Żydów. Dzięki temu wielu starozakonnych przyłączyło się do powstania.
W trakcie walk po zwycięstwie nad rosyjskim garnizonem w Warszawie Berek Joselewicz wraz z Józefem Aronowiczem zwrócili się do naczelnika Kościuszki z prośbą o utworzenie osobnego żydowskiego pułku kawalerii. siedemnastego września tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Tadeusz Kościuszko wydał w tej sprawie specjalną odezwę. W piśmie, które zamieszczono w gazecie rządowej, powiadomił o organizowaniu żydowskiego oddziału. Naczelnik opisał także waleczność ludności żydowskiej podczas walk w stolicy, pisząc: Żydzi zaś mieszkający w tym mieście rzucili się do oręża, zwarli mężnie z nieprzyjacielem i dowiedli światu, że tam, gdzie ludzkość zyskać może, życia swego ochraniać nie umieją. Na dowódcę nowej formacji Kościuszko mianował Joselewicza w randze pułkownika, który pierwszego października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku wystosował słynną odezwę do współbraci. Zwracał się w niej do dzieci plemienia Izraelitów, wzywając do walki o wolność Polski. Na apel Berka Joselewicza pospieszyła duża liczba ludności żydowskiej. W cztery tygodnie sformował on pułk liczący pięciuset ochotników. Regiment ten świecił przykładem, pilnie strzegł okopów i odprawiał warty. Na prośbę Joselewicza zapewniono żydowskim żołnierzom możliwość przestrzegania nakazów religijnych, dostęp do koszernego jedzenia, a także zgodę na noszenie tradycyjnych bród. Z drugiej strony także spotykano się z ustępstwami. Podczas ataku rosyjskiej artylerii w dzień szabatu Joselewicz uzyskał zgodę od praskiego rabina na toczenie walk w tym dniu. Oddział Joselewicza brał udział w obronie Pragi. Wykazał się przy tym niesłychanym męstwem i zaciekłością w boju. Niestety, pod naporem okrutnego, wyjątkowo okrutnego szturmu marszałka Suworowa czwartego listopada podczas słynnej rzezi Pragi niemal cały jego oddział został wybity. Berkowi udało się przeżyć i opuścić miasto. Na chwilę zatrzymując się w Galicji, wyemigrował do Włoch, gdzie zaciągnął się do tworzących się właśnie legionów Henryka Dąbrowskiego. Jako dowódca polskiego oddziału brał udział w największych bitwach kampanii napoleońskich nad Trebią, pod Novi, Hohenlinden i Austerlitz. Za poświęcenie w boju został mianowany kawalerem Orderu Virtuti Militari i otrzymał Legię Honorową. Po utworzeniu Księstwa Warszawskiego Berek Joselewicz został szefem szwadronu Pułku Strzelców Konnych. Była to niesamowita nobilitacja. W oczach żołnierzy i polskich szlachciców było nie do pomyślenia, aby Żyd został oficerem, a już tym bardziej dowódcą kawalerii. W tamtych czasach funkcje te były przeznaczone głównie dla przedstawicieli znakomitych rodów szlacheckich. Mimo wielu szykan i sprzeciwów został oficerem i sztabowcem. piątego maja tysiąc osiemset dziewiątego roku Joselewicz wraz ze swoim oddziałem przebywał w Serokomli.
Gdy nadeszła wieść, że w stronę Kocka zmierza przednia straż austriacka, złożona z dwóch szwadronów węgierskich huzarów, dowodzona przez hrabiego Hodica, pospieszył, by zabiec im drogę. Niestety, zapędził się zbyt daleko i został otoczony przez Węgrów. Po zaciętej walce wielokrotnie ranny Berek Joselewicz zginął od cięcia szabli jednego z huzarów, Stefana Tota, za który to czyn otrzymał on medal za waleczność od samego cesarza austriackiego. Wraz z Berkiem w walce zginęło dziesięciu oficerów i czterdziestu żołnierzy. Nie jest do końca jasne, czy do potyczki doszło na samym rynku w Kocku, czy też poza miastem. Śmierć Berka Joselewicza odbiła się szerokim echem w kraju i za granicą. Sam naczelny wódz, książę Józef Poniatowski, złożył z tego specjalny raport Napoleonowi. Żołnierze wraz z ludnością Kocka na pamiątkę bohaterowi usypali kopiec, w którym został pogrzebany. Na legendzie Berka Joselewicza powstało znane w całym kraju przysłowie „leży jak Berek pod Kockiem”, opisujące sytuację beznadziejną.